Maliny jak miód. Z głośników radiowych popłynął hejnał mariacki. Kubusiowi znudziło się siedzenie na jednym miejscu. Słuchaj, powiedział do Hipci. Pójdę sprawdzić, co tam słychać u leniwca. Trzeba być przygotowanym, że oni w każdej chwili mogą skończyć robotę i wyprysnąć. Nie możemy pozwolić na to, żeby się nam wymknęli. Jeżeli zobaczysz coś podejrzanego, to gwiszcz. Kiedy ja nie umiem gwizdać, odparła Hipcia. To śpiewaj, na przykład Marynikę. W porządku. Tylko wracaj, bo zanudzę się bez ciebie. Kubuś przemknął się za krzakami tarniny, z daleka okrążył dom, znalazł dziurę w płocie i po chwili był już w ogródkach działkowych. Na działkach pracowali ludzie. Pielili i okopywali grządki, przycinali i opryskiwali owocowe drzewa. Przed altankami bawiły się dzieci. Panował pogodny nastrój świątecznego dnia. Działka sąsiadująca z willą była jednak pusta i opuszczona. Kubuś rozejrzał się uważnie. Do licha, pomyślał, gdzie się podział leniwiec? A tymczasem po leniwcu ani śladu. Dopiero po chwili ujrzał go leżącego spokojnie w malinach pod płotem i zażerającego się pachnącymi jagodami. Co ty robisz? Zawołał stłumionym głosem. Leniwiec uśmiechnął się rozbrajająco i jakby w odpowiedzi wepchnął całą garść dojrzałych malin do ust. Gębę aż po uszy umazaną miał sokiem. Oczy śmiały mu się wesoło. Jem maliny, odrzekł, przełykając. Przecież miałeś kapować. Leniwiec skrzywił się. Czy to moja wina, że tu są takie fantastyczne maliny? Spróbuj. Miód w gębie. Kubuś złapał go za ramię. Do kitu z taką robotą. Masz szczęście, że cię lubię, bo inaczej to bym cię sprał. Za co? Zapytał niewinnie leniwiec. Kubuś cmoknął zniecierpliwiony. Niczego, bracie, nie rozumiesz. Dzisiaj najważniejszy dzień, a ty opychasz maliny. W tym momencie urwał, gdyż zapanowała niepokojąca cisza. Dudnienie i kucie w willi ustało. Zamiast niego dało się słyszeć przeraźliwy wrzask. Chłopcy zbliżyli się do płotu, nasłuchiwali z rosnącym napięciem. Tylne drzwi willi rozwarły się, a z nich wypadła siwa pianistka w rozwianym szlafroku. Podbiegła do małego okna z matowym szkłem i zaczęła walić pięścią w futrynę. Zdemolowali cały dom! Wołała histerycznym głosem. Kto mi zapłaci za kafelki w kuchni?
Nagle okno rozwarło się, a w oknie ukazał się Toluś poeta. Wyglądał jak czerwonoskóry czarownik. Twarz jego ginęła pod grubą warstwą ceglastego pyłu. Tylko zielonkawe oczy spoglądały spod tej czerwonej maski z dziwnym spokojem, niemal słodyczą. Niech się pani łaskawie tak nie drze, uspokajał damę. Nic wielkiego się nie stało. Nic wielkiego, zatrzęsła się pianistka. Wywalił pan dziurę do mojej kuchni, zniszczył pan kafelki i w ogóle. To wandalizm. To nie wandalizm, odparł z niezmąconym spokojem Toluś poeta. Tylko wada instalacji gazowej. A dziurę się załata. A kafelki? Załamała ręce kobieta. Najlepsza przedwojenna glazura. Kafelki też się wprawi. Pani taka wielka artystka przejmuje się takimi drobiazgami. Dama w papilotach nie potrafiła opanować wzburzenia. Uniosła ręce gestem wołającym o pomstę niebios. Dziura na wylot! Nie szkodzi, uspokajał ją Toluś. Dziura na wylot, ale gaz w porządku. Teraz może pani zagrać coś miłego, bo robota skończona i będzie spokój. Tylko bez nerw, dodał z warszawska i skwitował rozmowę uroczym uśmiechem. Dama pobiadoliła jeszcze trochę, ale już bez gniewu. Potem wróciła do swego mieszkania. Posłuchała rady Tolusia poety, gdyż wkrótce w ogrodzie rozległy się perliste dźwięki fortepianu. Toluś zamknął okienko. Zapanowała cisza. Robota skończona, wyszeptał zdumiony Kubuś. No widzisz, wtrącił leniwiec, a ty tak na mnie krzyczałeś. Kubuś spojrzał na niego nieprzytomnymi z przejęcia oczami. Leniwiec, powiedział z naciskiem, teraz nie możemy ich spuścić z oka. Oni już mają. Co mają? Mają to, czego szukali. Kapuj jak możesz najlepiej, a ja wracam na posterunek. Tylko błagam, nie zażeraj się malinami, bo wszystko może być stracone. Do kogo on telefonował? Kubuś detektyw nie zdążył dobiec do ulicy, kiedy nagle usłyszał piskliwy głosik Hipci. Ukryta w krzakach dziewczynka śpiewała Marynikę. Coś się stało, pomyślał i przezornie ukrył się za kępą tarniny. Naraz na chodniku ujrzał biały kapelusz. Facet pruł przed siebie wydłużonym, sążnistym krokiem, jak gdyby przed kimś uciekał. Był bardzo blady i bardzo zdenerwowany. Minął go. Kubuś dał rozpaczliwy znak Hipci, żeby się do niego zbliżyła. Dziewczynka wychyliła głowę zza konarów. Po chwili truchcikiem przebiegła ulicę. Musisz za nimi walić i nie odstępować nawet na krok, wyszeptał stłumionym głosem. Rozkaz, powiedziała z przekąsem. Chciała pobiec za białym kapeluszem, ale Kubuś chwycił ją za rękę. Słuchaj, oni już skończyli robotę. Ten gangster mógł coś wynieść z willi. Rozumiem. Masz niezwykle ważne zadanie. Rozumiem. Ja zostaję na posterunku. Dobrze. Trzymaj się, klepnął ją w ramię i uważaj, żeby cię nie wykołował. Bądź spokojny, rzuciła wesoło.
Za chwilę sunęła już zacienionym chodnikiem. W dali widniał połatany drelich białego kapelusza i jego zniszczony kaszkiet. Kubuś detektyw rozejrzał się, czy nikt go nie obserwuje. Przeczekał jeszcze chwilę, potem wrócił na swój posterunek w krzakach. Znowu miał przed sobą willę i ogród. Z prawego skrzydła domu, poprzez otwarte okno, płynęła teraz swobodna i rozlewna melodia starego walca. W lewym skrzydle panowała niepokojąca cisza. Co to może być? Rozważał gorączkowo. Dlaczego Toluś poeta został w mieszkaniu? Może jeszcze nie wnieśli tej rzeczy, której szukali? A może Toluś ma zamiar zamurować dziurę, którą przebił do kuchni? Sytuacja wydała mu się bardzo skomplikowana. Dlaczego biały kapelusz był tak okropnie blady i zdenerwowany? Ba, tego nie mógłby wytłumaczyć nawet najbardziej doświadczony detektyw. Należało więc cierpliwie czekać i dalej obserwować willę. Minął kwadrans, może pół godziny. Nic się nie zmieniło. Pianistka wciąż jeszcze grała, a w mieszkaniu Pilarskich panowała głucha cisza. Naraz uśpiony w żarze słonecznego dnia ogród ożywił się. Kubuś drgnął. Ujrzał bowiem Tolusia poetę wyłaniającego się zza węgła. Był już umyty, oczyszczony, zrzucił z siebie roboczy kombinezon i paradował teraz w welwetowych spodniach i kraciastej koszuli. Ciągnął za sobą pasiasty leżak. Wyszedł przed dom tak spokojnie, tak obojętny na wszystko, jakby przed chwilą obierał ziemniaki lub rozwiązywał krzyżówkę. A to chytrus, pomyślał z podziwem chłopiec. Udaje niedzielnego gościa. Nasz detektyw nie mylił się. Toluś rozłożył leżak w cienistym miejscu pod srebrzystym świerkiem, zdjął buty, położył się wygodnie. Potem z kieszeni wyciągnął małą książeczkę. Bezczelny, denerwował się młody detektyw. Tu się dzieją takie rzeczy, a on czyta wiersze. Kubuś nie mógł się zorientować, czy on czaruje i zgrywa się, czy też nawiedziło go natchnienie. Wtedy w alei ukazała się Hipcia. Kubuś zrozumiał, że stało się coś niezwykle ważnego. Dziewczynka zaszyła się w krzakach, wnet była już przy szefie. Dyszała ciężko i nie mogła wydobyć głosu. Zwiał? Zapytał zrozpaczony Kubuś. Nie, ale tak jakby zwiał. Mów po kolei. Hipcia ochłonęła. Zaczęła opowiadać. Najpierw dzwonił z budki telefonicznej na Parkowej. Do kogo? Nie mam pojęcia i nie przeszkadzaj. Dzwonił i rozmawiał z kimś, ale dość krótko. Potem poszedł do Augustynki. Z kim był umówiony? Niecierpliwił się Kubuś. Z nikim. Wypił 2 kieliszki i 2 duże kawy. To znaczy, że był zdenerwowany. Był okropnie zdenerwowany, aż ręce mu się trzęsły. Potem jeszcze raz dzwonił. W to samo miejsce? Skąd ja mogę wiedzieć? Przecież mówię ci, że dzwonił z budki telefonicznej. Nie miałam aparatu podsłuchowego. Rozmawiał bardzo krótko.
I znów wrócił do Augustynki. Wypił dwa kieliszki i dwie wody sodowe z lodem. Co to może znaczyć? To znaczy, że był jeszcze bardziej zdenerwowany, bo rozlał butelkę orężady. A potem jeszcze raz telefonował. Kubuś zatarł dłonie. Do kogo on mógł telefonować? Hipcia rozłożyła ręce. Nie mogłam zbliżyć się do budki, bo by mnie zobaczył. A potem zatrzymał przejeżdżającą taksówkę, siadł i odjechał. Dokąd? Hipcia syknęła zniecierpliwiona. Nie zadawaj głupich pytań. Skąd ja mogę wiedzieć, dokąd on pojechał? Gdybym była niewidzialnym człowiekiem, mogłabym wsiąść razem z nim, a tak? Hipcia zachichotała cichutko. Mówię ci, to było strasznie komiczne. Kubuś zamyślił się głęboko. Tak mocno tarł policzek, że aż skóra skrzypiała. Czuję przez kości, że coś nie klapuje. Bo albo oni znaleźli to, czego szukali, albo nie znaleźli. A biały kapelusz denerwuje się dlatego, że znaleźli, albo dlatego, że nie znaleźli. Ale do pięciu stokrotek dlaczego Toluś poeta nie denerwuje się, tylko czyta wiersze? Bo on jest inny. On ma artystyczną naturę. No tak, filozofował Kubuś. Czuję przez skórę, że jesteśmy znowu w kropce i nic nie wiemy. Trzeba jeszcze poczekać. Och, westchnęła Hipcia, już mam dość tego ciągłego czekania. Idę na obiad, a potem przyjdę i ciebie zluzuję. Tak, stwierdził chłopiec, detektywi też ludzie i muszą jeść. Wracaj szybko, bo mnie aż mdli z głodu. A gdy Hipcia odeszła, pomyślał w wielkiej zadumie. Ciekawe, do kogo ten gangster telefonował.